W godzinach wieczornych otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym w Łagiewnikach na ulicy Wrocławskiej w okolicy stacji paliw Orlen. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastaliśmy dwa pojazdy osobowe. Po ewidentnych uszkodzeniach doszło do zderzenia na drodze numer osiem. W zdarzeniu brały udział trzy osoby, dwie podróżowały jednym z pojazdów, drugim tylko kierowca. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wyznaczeniu objazdu przez stację pobliską Orlen. Brak widocznych obrażeń osób poszkodowanych, mimo tego po pewnym czasie kierująca pojazdem zaczęło skarżyć się na dolegliwości. W związku z tym na miejsce zadysponowano pogotowie ratunkowe. Przybyła na miejsce zdarzenia policja, wszczęła dochodzenie w sprawie okoliczności zdarzenia. Ruch kierowany wahadłowo przez strażaków O S P Łagiewniki, którzy przybyli pierwsi na miejsce zdarzenia. W działaniach brało udział trzy zastępy Straży Pożarnej, jeden zastęp O S P Łagiewniki, dwa zastępy J D G Dzierżoniów.